Panie, w ciszy tej świętej chwili zbliżamy się z otwartym sercem, bo wiemy, że istnieje droga, droga prosta, codzienna i głęboko przemieniająca. Są kroki, które nie wymagają dyplomu, nie potrzebują bogactwa, nie oczekują doskonałości. Wystarczy obecność, intencja i oddanie. Pierwszą rzeczą, o którą Cię prosimy, Panie, jest odwaga do ciszy. W świecie pełnym hałasu, gdzie wszyscy chcą mówić głośniej, naucz nas słuchać. Słuchać szeptu Twojego głosu w małych rzeczach. W wietrze muskającym skórę, w spojrzeniu wolnym od osądu, w chwili, gdy serce się uspokaja. Cisza, Panie, to miejsce, w którym mieszkasz najmocniej. I to tam stajemy się żyzną ziemią dla Twoich tajemnic. Drugą rzeczą, którą chcemy czynić każdego dnia, jest wdzięczność. Nie ta automatyczna, lecz ta, która rodzi się ze świadomości. Istnieję, oddycham, idę. Pomóż nam patrzeć oczami duszy na to, czego zmęczone oczy nie zauważają. Przemień codzienność w ołtarz, a to, co zwyczajne, w cud. Niech każda szklanka wody, każdy łamany chleb, każdy szczery uścisk będzie powodem, by uklęknąć w zachwycie. Trzecią rzeczą, Panie, jest gest. Gest, który pociesza, gest, który pomaga, gest, który nie potrzebuje sceny. Spraw, abyśmy wyciągali ręce, a bez oczekiwań, jak ten, kto sadzi drzewa, wiedząc, że może nigdy nie zazna ich cienia. Bo bezinteresownej miłości spotykamy Cię w pełni. Cisza, wdzięczność, gest. Trzy rzeczy. Proste, codzienne, boskie. A gdy je praktykujemy, czujemy Twoją obecność pulsującą w nas, nie jako coś odległego, lecz jak powietrze, którym oddychamy, i ziemię, która niesie nasze kroki. Dlatego dziś zostaw w komentarzu jedno słowo. Tylko jedno. To, którego dziś najbardziej potrzebujesz. Cisza, wdzięczność, gest. Napisz, podziel się.
Bo gdy nadajemy imię temu, czego szukamy, to zaczyna się w nas rodzić. I niech ta modlitwa, szeptana w czasie, dotyka tych, którzy się do niej zbliżą. Dziś, jutro, zawsze. Amen.